Słuchaj, byłem u tych kretynów. Stary, to jest, kurwa, to jest kabaret. Ty wchodzę, nie? Koleś spierdala, ty kumasz? Koleś spierdala. Ja, no, no, przepraszam, do pana, nie? No, no, do, do mnie? No tak, do pana. Poznaje mnie pan? He, he, he. Ja mówię, poznaję mnie pan, przecież widzę. No przecież pan uciekał, nie? <clears throat> Nie uciekałem! Ja muszę akurat coś załatwić, nie? A ja wie pan co, a może moją sprawę musi pan załatwić, bo ona jest super pilna. A on do mnie mówi, wie pan, ale ja panu już odpisałem. Ja mówię, co mi pan odpisał? No, że na razie się tym zajmujemy. Ja mówię, że pana trzy tygodnie się tym zajmujecie i nic nie mam na mailu. Nie wiem, komu pan co odpisał, ale nie mi. No, ale my musimy poznać zdanie drugiej strony. Ja mówię, trzy tygodnie już poznajecie, kurwa, zdanie drugiej strony, proszę pana. No ile można poznawać zdanie drugiej strony? Chłop się do mnie patrzy, no tak, ale wie pan, są procedury. Ja mówię, wie pan co? Dla mnie te procedury są dziwne, bo ja panu napisałem, że jest generalnie sprawa, no karna, tak de facto. Chłop zbierał na mnie dowody w taki sposób, że to jest po prostu karygodne. A wy musicie poznać zdanie drugiej strony. I czego pan oczekuje teraz od pana Śniadka? Że on powie nagle, no przepraszam najmocniej, robiłem źle i tak dalej? Nie, nie, my musimy poznać drugiej strony, bo taka jest procedura, panu odpowiemy w czwartek. Ja sobie myślę, o kurwa. A wie pan co? <clears throat> Ja rozważam sprawę, skieruję po prostu sprawę do, do prokuratury, bo państwo nie potraficie go wyjaśnić wewnętrznie, więc to trzeba zrobić zewnętrznie. A on do mnie tak, ale wie pan, to nie jest nasza sprawa, że wy macie z panem Śniadkiem konflikt. Taki tekst, słuchaj.
No.
Ja mówię, ja mam konflikt z panem Śniadkiem? A kto panu to powiedział? No, tak to wygląda, proszę pana, nie? I pan tutaj wszystkim pisze, ale to przecież to pan ma z nim konflikt, a nie my, nie? Kumasz? A ja mówię, wie pan co? A wy to jesteście co, przepraszam bardzo? Piłka nożna, czy jakiś klub sportowy, czy, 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 czy kółko parafialne? Kim wy jesteście? No, związek zawodowy. Ja mówię, a czym się zajmuje związek zawodowy? No, sprawami pracowniczymi. A kurwa, kim ja jestem? Ale my musimy poznać drugiej strony. Ja mówię, no to brawo, super. To do tej pory nie znaliście tego zdania, tak? Z drugiej strony. Ja mówię, proszę pana, komisja rewizyjna z panem Radkiem Śniadkiem razem jeździła w komplecie. I co wy chcecie teraz usłyszeć z drugiej strony? Chłop się na mnie patrzy, proszę poczekać do czwartku. Ja nie mam czasu dla pana. Wow. Kumasz?
Czekaj, za chwilę ciebie odzwonię, dobra?